Siemaneczko, z tej strony eRTeGaMeR, a przed wami Tuesday Teaser. Pamiętacie, mówiłem to w ostatnim patchnocie, że co wtorek będą teraz podawać takie teasery, czyli takie zapowiedzi tego, co się będzie w grze pojawiało. No i ja to trochę zinterpretowałem omylnie, bo myślałem, że będzie tak, że pokażą to we wtorek, no i w piątek będzie patch, który to wprowadzi. W związku z tym będzie jakiś patch note i będę mógł wam o tym opowiedzieć. No ale ponieważ przyszedł drugi wtorek i nadal nie poszedł jakiś patch note większy, no to wychodzi na to, że te wszystkie rzeczy wejdą w Major Patchu tak naprawdę. Zatem opowiem wam o tym, co tu się dzieje. Także mamy pierwszy, tak naprawdę z soboty 11 maja, niby taka informacja tutaj jest według tej stronki, no ale ona się oczywiście pojawiła we wtorek 14 maja. No i dobra, co my tutaj mamy? Przede wszystkim dzisiaj z radością pokażemy wam ulepszenie, które pojawi się w Ravendawn, nasz całkowicie odnowiony system zagrożeń. Dzięki nowemu systemowi zagrożeń tanki sprawują kontrolę nad skupieniem uwagi wroga, zapewniając strategiczną równowagę w walce. Zadające obrażenia i uzdrowiciele muszą ostrożnie kierować swoimi działaniami, ponieważ wygenerowanie zbyt dużego zagrożenia może zmienić losy bitwy. Przygotuj się na wyrafinowane wrażenia, w których liczy się każdy ruch. Czyli będzie coś takiego, że teraz tank będzie generował aggro i żeby go nie przeagrować, musimy tak manipulować, żeby nie odpalać wszystkich speli naraz, a jakoś tak manipulować, żeby w odpowiednim czasie leczyć albo odpalać spele, co by nie przebić tego threatu od tego naszego tanka. Wcześniejszy system był prymitywny, przynajmniej się tego przyznają faktycznie, i często prowadził do kończących się starć PvE, frustrujących momentów i żmudnych walk, zwłaszcza dla tanków. Zmodernizowaliśmy cały system zagrożeń, w tym bossów, przekształcając go w bardziej wyrafinowaną strukturę w ramach przygotowań do nadchodzącej zawartości PvE zaplanowanej na pierwszą dużą aktualizację Ravendawn, czyli na ten Major Update. No i mamy pierwszy klip, No More Random Threat Swaps, czyli koniec z losową zmianą zagrożeń. Proszę bardzo, mamy tutaj pokazanego healera, który stoi, mamy czterech graczy, którzy każdy tankuje swojego potwora. No fajnie, szkoda, że teraz tak naprawdę tylu graczy w jednym miejscu to rzadko spotkać, bo bardzo mało ludzi teraz gra w tego Ravendawna, no ale ważne, że coś wprowadzają, czyli teraz tak. Bądź świadkiem, jak spokojna postać pije piwo, a jej agresywna drużyna przyciąga uwagę bliskich osób, czyli ten sobie na środku stoi i sobie pije, a reszta tutaj się bije i nikt nie wchodzi na tego healera i go nie atakuje. Dawno minęły czasy, gdy stworzenia losowo przenosiły swoją uwagę pomiędzy pobliskimi graczami bez sensu i powodu. Dzięki kompleksowej modernizacji systemu zagrożenia, jedyne działania takie jak zadawanie obrażeń, leczenie sojuszników i używanie określonych umiejętności będą generować zagrożenie, podobnie do bardziej tradycyjnych systemów zagrożenia.
Dobra. Pulling Threat on Demand, czyli wyciąganie zagrożeń na żądanie. Zobacz, jak tank zręcznie przyciąga uwagę bossa jednym manewrem, odwracając zagrożenie od pobliskich sojuszników. No to czyli wreszcie tank będzie miał jakąś konkretną rolę, po prostu rzucasz się na przeciwnika i agrujesz go na siebie. Niektóre umiejętności w Ravendawn zachowują moc natychmiastowego ściągnięcia zagrożenia od celu, jednocześnie zwiększając ogólny poziom zagrożenia dla tego celu. Co więcej, zdolności w większości z tego Protector Tree będą działały i generowały zagrożenie. Czytaj dalej, aby uzyskać dalsze informacje na temat tego nowego systemu. Mamy Healer Threat, czyli zagrożenie uzdrowiciela. Mamy pokazane, jak tutaj healer coś tutaj leczy. Proszę bardzo. No i lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Dla krwiożerczego wampira święta krew jest tak samo atrakcyjna jak każda inna, jeśli ich obrońca nie nadąża. Uzdrowiciele będą zwiększać zagrożenie nie tylko poprzez zadawane obrażenia, ale także poprzez leczenie. Chociaż leczenie będzie wiązać się z mniejszym zagrożeniem w porównaniu do zdolności zadających obrażenia, gracze muszą zachować ostrożność, aby nie zwracać na siebie nadmiernej uwagi podczas spotkań. Dodatkowo leczenie obszarowe będzie generować mniejsze zagrożenie niż zaklęcia leczące pojedynczy cel. Mamy coś takiego dla healerów. Próg zagrożenia, blokowanie zagrożeń i zanik zagrożenia. Mamy mały filmik pokazujący, jak bestia atakuje tego ziomka na górze, po czym zmienia target na dół. Proszę bardzo. Zobacz, jak wściekła bestia wkrótce zwraca swoją uwagę na niepowstrzymanego barbarzyńcę, gdy strażnik przez chwilę się waha. Okej. Chociaż nie będziemy cię zanudzać zawiłymi technicznymi aspektami ulepszonego systemu zagrożeń, możesz być pewien, że wykorzystuje on różne subtelne funkcje, aby zapewnić bardziej wciągające wrażenia. Należą do nich takie mechanizmy jak zanik zagrożenia, blokowanie zagrożeń i próg zagrożenia. Zmodyfikowane zdolności zagrożenia. Jak wspomnieliśmy wcześniej, niektóre umiejętności będą teraz miały większy wpływ na poziom zagrożenia, zwiększając lub zmniejszając zagrożenie dla określonych celów. Chociaż na tej liście znajdują się tylko trzy przykłady, możesz spodziewać się szerokiej gamy modyfikatorów po wydaniu nowego systemu zagrożeń w nadchodzącej aktualizacji, czyli w tym Major Patchu. No i mamy tutaj trzy skille, czyli Revenge, Elusive i Feasting Strike. Zemsta teraz będzie generować większą ilość zagrożenia. Iluzoryczny, czyli ten drugi. Iluzja usunie teraz znaczną część zagrożenia, czyli będziemy to nam podwyższa, to nam zmniejsza. I ten Feasting Strike, uderzenie będzie teraz generować zwiększoną ilość zagrożenia, czyli też tam podnosi. No i dobra. Mamy nadzieję, że podobał Wam się ten zwiastun nadchodzącego ulepszonego systemu zagrożeń, oferujący wgląd w ekscytujące możliwości czekające na Was w naszym nowym spotkaniu PvE. Jak ogłosiliśmy w zeszłym tygodniu, w każdy wtorek, obecnie nazwany z wtorkami ze zwiastunami, będziemy publikować zajawki na temat tego, co nadejdzie w Major Patchu. Dla detektywów z naszej społeczności mamy dwie nowe zagadki do rozważenia w oczekiwaniu na następny wtorek z dwoma zwiastunami. No i mamy teraz pierwszy zwiastun nowego i drugi. W salach Ravendawn, gdzie spotykają się bohaterowie, rozbrzmiewa wyzwanie, pojedynek na powitanie. Ostrza zderzają się, serca biją w tym ponadczasowym tańcu, gdzie honor jest wystawiony na próbę w okrutnym spojrzeniu losu.
To jest pierwszy teaser. W ciemnych kanałach, gdzie kryją się niebezpieczeństwa, nowa domena, w której rodzą się historie. W uścisku grabieży fortuna może wzrosnąć, uważaj jednak na cenę, bo srebro może się wylać. No i dobra, przechodzimy do tego drugiego, czyli tak naprawdę jest to niedziela 19 maj, ale mamy to otrzymane 21, czyli wczoraj, tak się pojawił drugi Tuesday teaser i tu są podwójne, także miłego wtorku z podwójnym zwiastunem, poszukiwacze przygód. Rozpoczynamy. W tej cotygodniowej serii przedstawimy mechanikę nadchodzącej większej aktualizacji, która wzbogaci rozgrywkę w Ravendawn. Ponieważ jest to nasza druga część serii, podwoiliśmy zabawę nie jednym, ale dwoma zwiastunami. Czy masz ochotę na przyjacielskie wyzwanie, podczas którego możesz wykazać się swoimi umiejętnościami, czy też pragniesz adrenaliny w bitwie bez granic, w której w grę wchodzi nawet ostatnia moneta srebra? Wraz z wprowadzeniem nadchodzącego systemu pojedynków i kanału łupów mamy wszystko, czego potrzebujesz. Czyli mamy Dueling System i mamy Plunder Channel. Pierwsze, Dueling System. Niezależnie od tego, czy masz ochotę na samotną akcję w pojedynku 1 na 1, czy wolisz koleżeństwo w starciu 2 na 2, nadchodzący system pojedynków gwarantuje bezpieczne i ekscytujące konfrontacje. Nie musisz martwić się karami za udział w walce lub stawienie czoła konsekwencjom śmierci. Przegrana oznacza po prostu reset bez trwałego wpływu na rozgrywkę. Pojedynki mogą toczyć się w dowolnym miejscu, włączając spokojne regiony z wyjątkiem bezpiecznych stref. Przygotujcie się więc na intensywne starcia, które będą mogły wybuchać w każdej chwili. Ponadto Dueling System śledzi statystyki zwycięstw, przegranych i remisów z innymi graczami, dzięki czemu będziesz mógł jeszcze dokładniej sprawdzać swoje postępy i doskonalić swoje umiejętności. Nad pojedynkiem dumnie unosi się sztandar, czyli rozpoczynamy, tutaj mamy informację, że rozpoczynamy duela, pokazuje się sztandar, no i będziemy się tutaj z kimś po prostu 1 na 1 bili. Wyzwanie na pojedynek wymaga odrobiny uwagi i wybrania odpowiedniej opcji z checkboxa. Aby rozpocząć udane wezwanie na pojedynek, musisz upewnić się, że jesteś w pełni wyleczony, znajdujesz się poza bezpieczną strefą i nie uczestniczysz w żadnej innej walce. Po przyjęciu wyzwania rozpocznie się odliczanie, któremu towarzyszy pojawienie się sztandaru na ziemi. Rozpoczyna się starcie. No i dobra, mamy Test your strength with your friendship, czyli sprawdź siłę swojej przyjaźni. Podwój liczbę uczestników, podwój zabawę. Kiedy zostaniesz wyzwany na pojedynek w drużynie, system umożliwi ci wybór pomiędzy walką solo lub 2 na 2. Pojedynek kończy się, jeśli wszyscy uczestnicy danej drużyny będą pokonani. Wszystkie próby leczenia przeciwnika, przypadkowe lub zamierzone, nie będą miały żadnego skutku. Uważaj na zakłócenia. Nieproszeni goście mogą zakłócić swój pojedynek, ale mają też potencjał, aby zmienić się w sojuszników podczas wspólnej bitwy. Utrzymanie jakiejkolwiek formy obrażeń ze źródeł spoza pojedynku natychmiastowo przerwie walkę. W końcu liczy się przede wszystkim dobra sportowa rywalizacja i gra fair play. Dobra, mamy drugi teaser w takim razie. Plunder Channel. Wraz z wprowadzeniem kanału grabieży, poszukiwacze przygód zyskają dostęp do wyższego poziomu ryzyka w świecie Ravendawn i możliwości zwiększenia swoich zysków. Aby wejść na kanał Plunder, Gracze muszą wpłacić depozyt w postaci srebra. O! Jeśli gracz zginie na kanale grabieży, czyli na tym Plunder Channelu, upuści skrzynię zawierającą określoną ilość srebra, aby każdy mógł ją zebrać. Wejdź do niebezpiecznej strefy. Angażowanie się w Plunder Channel oferuje perspektywy większych zysków, ale naraża także na zagrożenia ze strony chciwych rywali. Kanał Plunder okazuje się być najbardziej lukratywnym kanałem w Ravendawn, zapewniając 25% bonusu za pakiety handlowe, czyli za trade packi, expa i łupy, czyli loot. Wow! Przewyższając wszystkie bonusy w trybie War Mode. Podobnie jak w przypadku trybie War, wszystkie regiony będą w ciągłym stanie wojny. Przetrwaj i zdobądź nagrody. Na kanale łupów nigdzie nie jest bezpiecznie, jednak jeśli jesteś pewien swoich umiejętności, upewnij się, że udźwigniesz ciężar całego srebra zrabowanego twoim wrogom. Mamy nadzieję, że podobał Ci się kolejny wtorkowy zwiastun. Jesteśmy bardzo podekscytowani kolejnym. Wiemy, że na niego czekało 90% społeczności. Czy potrafisz już teraz rozgryźć z zagadki? No i mamy zagadkę. W arenie, gdzie panuje ciemność, fioletowy przypływ oznacza walkę. Oczy płonące mocą eteru, bohaterowie zbierają się, aby stanąć do walki. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Okej, i moim zdaniem, jeżeli tam jest fioletowy przypływ oznacza walkę, to prawdopodobnie będzie to temat związany z Aether Riftami, czyli otworzą się te Aether Rifty i mamy tutaj właśnie te Aether Rift scrolle, mamy tu jakieś te bossy i tak dalej, i tak dalej, więc albo to będzie to, albo to będzie temat związany z World Bossami, który był w patchu 1.0.6.4 były takie informacje, my to się teraz przeniesiemy na dół i tutaj mamy tak. Zmieniają targeting system, wprowadzili. Zmienili aggro system, wprowadzają. Będą world bossy, to pewnie będzie o to chodziło, będą world bossy i będą super jakieś sfokusowane boss battle. Okej, i to wszystko będzie w Major Patchu, także prawdopodobnie na to wszyscy czekamy. No zobaczymy, jak to będzie. A teraz tak patrząc obiektywnie na całe te teasery, no to tak. Threat system dobrze, jeżeli będziemy mieli tanka w drużynie, to wreszcie będzie się jakoś tam dobrze sprawował. Nie będę te potwora nas atakował tak randomowo po prostu. Zabieranie aggro, no dobra, pod warunkiem, że jakiś system, jakiś, nie wiem, na ekranie pokazane, ile każdy gracz aggro wygenerował i kiedy go przebijamy, czy nie przebijamy, to byłoby super, ale pewnie tego nie wprowadzą, bo to pewnie za trudne. Healer threat, akurat nie gramy healerem, ale dobra, niech będzie. To, że komuś możemy zdjąć, to spoko. Te atrybuty to nas tak średnio interesują, to nie są nasze w ogóle. No i dobra, wracamy do drugiego teasera, no i teraz mamy tak. Duele, kompletnie mnie to ani ziębi, ani grzeje. Niech se będzie po prostu, ale totalnie zbędna rzecz jak dla mnie. No i Plunder Channel, jeżeli tam mamy wejść i zapłacić kasę i tracić srebro za to, że tam wchodzimy, to powiem szczerze, no tam będą sami kurna goście, którzy mają tier 6 itemy i będą wszystkich kosili, także też nie dla nas, także powiem szczerze, te teasery bez szału. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, no i cześć.